Witaj w Z S E dwa, szkole, w której setki uczniów rocznie przeżywają najlepsze chwile swojego życia. Nasza szkoła sprzyja każdemu, w tym osobom niepełnosprawnym, udostępniając im bezpieczny podjazd na zewnątrz, jak i w środku budynku. Kierunki, w których możesz się u nas kształcić, to technik rachunkowości, technik ekonomista, technik logistyk, technik organizacji turystyki, technik handlowiec, technik lotniskowych służb operacyjnych i technik hotelarstwa. Nasze sale lekcyjne wyposażone są w tablice multimedialne, a niektóre z nich dodatkowo w klimatyzację. Nie brakuje u nas również sal informatycznych. Mamy świetną lokalizację. W pobliżu naszej szkoły znajduje się dworzec Czyżyny, gdzie można przyjechać autobusami prywatnych przewoźników, autobusami miejskimi lub tramwajami na Rondo Czyżyńskie lub Rondo Kocmyrzowskie. Mamy swój sklepik z szerokim asortymentem oraz przemiłymi paniami sprzedającymi, a zaraz za sklepikiem bufet, w którym uczniowie mogą spokojnie zjeść swój posiłek lub po prostu spędzić wspólnie czas. W ostatnim czasie nasza szkoła przeszła ciekawe zmiany, dzięki którym przy tylnym wyjściu możemy korzystać z siłowni, bieżni do biegania, boiska do siatkówki oraz do piłki nożnej. A co najbardziej Ci się u nas podoba?
Jestem Natalia z czwartej E. Bardzo lubię w naszej szkole siłownię, na której super ćwiczę i jest wszystko super git.
Ja jestem Filip z trzeciej T i generalnie boisko jest spoko, nóweczka śmigane i ziomeczków mam dobrych. Wszystko spoko, szkoła dobra, elegancko.
Nasza szkoła organizuje wiele turniejów międzyklasowych oraz bierze udział w turniejach międzyszkolnych z różnych dyscyplin sportowych. Po więcej zdjęć z naszych wycieczek, praktyk zagranicznych lub aktywności, które się u nas dzieją, zapraszamy na naszego Instagrama.
Witam, jestem Kamil z piątej Lot. W szkole najbardziej podoba mi się młoda kadra nauczycielska, własny bufet oraz schody dla niepełnosprawnych, co umożliwiają im wejście do szkoły.